Castora.
Miłośnicy rowerów zabytkowych czas, cały czas są z nami w studiu, a teraz porozmawiamy sobie o pierwszym ogólnopolskim zlocie miłośników rowerów zabytkowych Red Roweriada Poznań dwa tysiące dwanaście. I właśnie to wydarzenie odbyło się dwudziestego maja, dobrze mówię?
Tak jest, dwudziestego maja. Nie wiem, co mnie napadło, że takie coś, rzuciłem takie hasło, bo ja byłem inicjatorem tego i tylko y, mówię, ja rzuciłem hasło, Automobil Klub bardzo dużo pomógł, rzeczywiście, bo tylko dzięki niemu ta impreza mogła y, mieć y, takie kolory, jakie miała.
Inicjator, pan Witold.
Y, drugą rzeczą byli sponsorzy, bardzo dobrzy sponsorzy. Shimano Polska, y, prawda, zasponsorowało to, przyjechało samochodem serwisowym, prawda, pokazywali, jakie rowery mają. Firma y, była również y, Chmielewskiego, Darka, Speeder, także było i muszę podziękować tym wszystkim organizatorom, którzy to robili. Myśl była moja, ale całe wykonanie to było gro osób. Wojtek był od strony technicznej, Irek był od trasy, prawda? Każdy miał jakieś inne zadanie i to wszystko razem żeśmy w krótkim czasie, muszę powiedzieć, że w przeciągu trzech miesięcy potrafili zwerbować mnóstwo ludzi, to z całej Polski, którzy przyjechali, prawda? Także było sześćdziesiąt rowerów, było kilka takich, które nie były, że tak powiem, na imprezie, na zlocie, ale przyjechały, żeby się pokazać, że oni takie coś mają. Także tych rowerów dodatkowych, starych, przedwojennych było gdzieś, też liczę około dziesięciu. Liczymy, że w przyszłym roku będzie sto pięćdziesiąt. Jesteśmy pewni.
Oczywiście, że tak, bo to dopiero pierwsza edycja, także będą te kolejne.
Tak. Będą, będą te kolejne, no, różne, różne ludzie dzwonią, prawda, inne tematy podsuwają, to znaczy inne miejsca, gdzie można to robić. Dzisiaj byli ty w Rydzynie, trzeba zrobić, ja mam znajomości, ja tam załatwię wam pałac, tam można piękną imprezę zrobić. Bardzo dużo chętnych jest. Impreza chwyciła po prostu. Nie myśleliśmy, przerosła nas troszeczkę, nie myśleliśmy, że taka będzie, udała się. Wszyscy są zadowoleni, my wiemy, jakie błędy żeśmy popełnili, oni nie wiedzą, <laughs> ale to tak zawsze jest. Ale myślę, że, że w następnym roku tych błędów nie będzie, będzie impreza jeszcze lepsza.
Jakie konkursy? Bo wiem, że było wiele konkursów właśnie dla miłośników zabytkowych rowerów.
Tak, my żeśmy się nastawili zasadniczo, nastawiliśmy się na takich sześć kategorii, czyli w ogóle najstarszy rower, który przyjedzie, prawda, będzie mobilny, będzie mógł objechać jezioro.
W jakich kategoriach?
Później była taka konkurencja, najstarszy poznański rower, bo my jesteśmy przecież poznaniakami i chcieliśmy tutaj tych poznaniaków promować nasze miasto.
Trzeba promować nasze miasto.
Później był najciekawszy rower, prawda, najbardziej, najbardziej oryginalny rower, który tam był.
O, to bym chciała zobaczyć, najciekawszy rower.
Był konkurs, że tak powiem, elegancki, czyli na starcie, jak ci wszyscy uczestnicy wyjechali z tego naszego muzeum, że tak powiem, bo to takie ruchome muzeum było, na trasę, to po prostu byli poprzebierani, poprzebierani w stroje takie, jak dawniej się jeździło, na danym rowerze, czy jak ktoś jechał na kolarzówce, to miał strój, prawda, kolarski jakiś z tamtych lat. I to była ta następna y, konkurencja. Także tych konkurencji było troszeczkę, a najlepiej od strony technicznej to Wojtek powie, bo on zarządzał całą techniczną stroną, wiedział, który najstarszy, który najlepszy, najciekawszy, no wszystko zasadniczo to teraz Wojtek może coś powiedzieć.
To który najlepszy i najciekawszy, panie Wojtku?
To znaczy moją, nasza, naszym celem w zasadzie było promowanie przede wszystkim wytwórczości polskiej, a i przede wszystkim zmotywowanie ludzi do poszukiwania rowerów przede wszystkim regionalnie. Jeden z chłopaków z Wrocławia, Łukasz Krom, przywiózł no, fenomenalny rowerek o bardzo dźwięcznej nazwie Bracia Szmotołochy Lwów Skniłów, który wyremontował w bardzo krótkim czasie, bo wręcz pół roku, po to, żeby być na zlocie i no, efekt przerósł nasze oczekiwania, bo zrobił no, był wyśmienicie.
Super.
I dostał za to nagrodę za najlepszą renowację, chociaż tam oczywiście można trochę jakby mieć obiekcje, dlatego że jeszcze mu obrotu Bramptona brakuje, ale to myślę, że Williamsa to tak.
To już mówię, było tyle ciekawych, że trudno było wybrać, który jest najciekawszy, prawda?
Tak. Druga, druga sprawa, żeśmy promowali również najlepszy stan zachowania. I tutaj no, najlepiej wypadł w zasadzie rower ostrowski firmy Otello. W Ostrowie Wielkopolskim była bardzo duża fabryka, która funkcjonowała również po wojnie. Otello Herold, która wytwarzała rowery jakby w szerokim asortymencie przed wojną, jak i również i po wojnie. Co jest ciekawe w kontekście tej, tej fabryki, to jest to, że ze względu na mizerię powojenną zaczęli robić rowery również z rur ze szwem, co obecnie się nie robi, wręcz jest niebezpiecznie. Natomiast wtedy, ponieważ była tak głęboka mizeria na naszym rynku, wobec czego właściciel tej fabryki, pan Kamiński, bardzo szybko uruchomił produkcję. I on dostał, ten rower dostał nagrodę za doskonały stan zachowania. Notabene znalazł się ten rower w Olsztynie. Także właściciel Ostrowiak,
No proszę.
Tak.
e, e, nasz kolega Leszek, po prostu kupił go z Olsztyna. Bardzo ciekawymi rowerami również jest kolekcja chyba pana Andrzeja Roszkiewicza.
Roszkiewicza, tak.
Są to rowery przede wszystkim angielskie, dlatego że on jeździ po bazarach i kupuje rowery angielskie i tu rzeczywiście było bardzo fajnych parę egzemplarzy.
No wystawił jedenaście rowerów Roszkiewicz, nie?
Tak, ale, ale
Plus
O wow,
wiecie co?
dziecięce.
to była konkurencja,
Plus dziecięce.
Najciekawszy konstrukcyjnie, który wywołał burzę na zachodzie,
faktycznie.
Tak.
dlatego że zdjęcia od razu żeśmy rozpromowali po innych portalach, gdzie również są zbieracze starych rowerów i największą sensację wzbudził rower kroczący.
Kroczący rower.
Jakiś kowal po prostu z okolic Wielkopolski, może też Gostyń i tak dalej, zrobił z części rowerowych, z części motocyklowych, zrobił pojazd kroczący.
Wielkopolski, Gostyński gdzieś, no bo to tam z Gostynia pochodzą.
Ponieważ to oczywiście było paskudnie zardzewiałe, więc nie wiemy, czy to tego, natomiast mechanicznie to wyglądało prawidłowo.
Tak, tak.
Także rower pewnie miał pedały, ale po prostu tylko cztery nogi.
Miał pedały, ale nie miał kół, tylko cztery nogi, które były napędzane, każda noga inaczej. No rozwiązanie techniczne.
Czyli firma Boston Dynamics, która teraz robi mechaniczne psy dla armii amerykańskiej, może się powstydzić.
Niesamowite.
Tak, bo my już żeśmy mieli dawno.
Chłop na nogi po prostu i tak dalej.
Tak.
Notabene właścicielem tego roweru został Amerykanin, który mieszka gdzieś tam pod Gostyniem, tak, także
Tak, Jim Profit, Jim Profit, prawda, przywiózł ten sprzęt, no i byliśmy...
pewnie będzie teraz o patent się bił z Boston Dynamics. <laughs>
Jakie jeszcze atrakcje czekały na gości, na poznaniaków podczas tego wydarzenia? Oprócz oczywiście konkursów.
No, żeśmy za, zabezpieczyli przede wszystkim całą imprezę, bo tak jak każda impreza, to była ta pogoda piękna, a poza tym żeśmy zabezpieczyli, była straż pożarna, prawda, na tej imprezie, z tym, że ta straż pożarna była z lat trzydziestych, prawda, dwuosobowa straż pożarna na podwoziu y, samochodu D K W.
No i pogoda.
No miał być pogotowie stare też, ale nie dojechało, no jest nam przykro, że szkoda, bo byśmy mieli pełne zabezpieczenie.
Pojechali, pojechali do chorego.
Pomijam y, karawany, bo tego żeśmy nie przewidywali w ogóle, nie?
Być może na kolejną edycję dojedzie akurat pogotowie.
Na pewno dojedzie.
Jak cieszyło się już, tak podsumowując to wydarzenie, jaką popularnością cieszyło się wśród poznaniaków? Bo rozumiem, że to był wstęp wolny dla wszystkich mieszkańców Poznania również.
Myślę, tak, tak, tak. Było to w bardzo dobrym miejscu, bo to było przy plaży w Szczeszynku, prawda? Także mnóstwo ludzi przyjechało się opalać, nie wiedząc nawet, że jest taka impreza. I ja zakładam, bardzo dużo ludzi przyjechało rowerami, wiedząc o tej imprezie, prawda? Bo to, mówię, my troszeczkę późno żeśmy rozpoczęli i może nie było aż tak nagłośnione. W internecie tego dużo było, ale nie wszyscy, prawda, internet czytają, oglądają, szczególnie ci starsi, prawda? Także ja tak sądzę, że około trzech tysięcy ludzi mogło tą naszą wystawę, bo to była, można powiedzieć, wystawa, zwiedzić, nie? To był zlot, ale to te rowery stały i każdy mógł sobie przyjść. Wojtek opowiadał o każdym rowerze historię, jaki to jest rower, jakiej marki, skąd się ta marka wzięła, z jakiego miasta jest, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Także zainteresowanie było i można się było czegoś naprawdę dowiedzieć ciekawego.
Wobec tego ja trzymam kciuki już za tą kolejną, drugą edycję w Poznaniu. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Żałujemy bardzo, że te rowery nie mogą już tutaj zostać z nami w Kupcu Poznańskim.
Nie, nie, zabieramy do domu.
<laughs>
Ale zrobimy wystawę rowerów wielkopolskich.
Dobrze.
Już taki zamysł jest, nie?
Kiedy już?
Automobil Klub ma dziewięćdziesięciolecie swojego istnienia i z tego tytułu my, jako sekcja pojazdów zabytkowych, przynajmniej ja chcę jedną zrobić taką wystawę rowerów produkowanych w czasach, Automobil Klub powstał w dwudziestym trzecim roku, tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, także przez te dziewięćdziesiąt lat, co w tym Poznaniu było robione w Wielkopolsce rowerami, a każda inna y, sekcja będzie też coś robiła, także dziewięćdziesięciolecie Automobil Klubu będzie super.
Super, wobec tego my już czekamy na relację z tego wydarzenia. Dziękuję serdecznie za nasze
Dziękuję również,
Dziękuję bardzo.
dzisiejsze spotkanie.
do widzenia.
Państwa zapraszam teraz na krótką przerwę muzyczną i już za chwilę kolejni goście.